Siemano, witam Was serdecznie w 25 odcinku z Gry Uncharted 4 Zaczęliśmy 22 rozdział ostatni Zostało nam już tylko... Dobrze, został nam już tylko epilog. Tak więc płyniemy potem. Normalnie z ust mi to wyjąłeś, Nate. Z ust mi to wyjąłeś. Jakąś pułapkę, kapitana Sam, gdzie jesteś i którędy do ciebie? Tędy? jest ten skarb. Ja pierdziele Ale by człowiek chciał mieć takiego skarba znaleźć Ja pierdzielę ile złota wszystkiego Ożesz – Gdzie jest jest sam? Jest tutaj obok. – Sam? – Spokojnie, nic mu nie jest. Ale ten idiota prawie nas wszystkich zabił. – Zabieram go stąd. – Nie, nie zabierasz. Lej, <coughs> weź skarb, ok. Chcę uratować brata. <coughs> po tym wszystkim, co na wywijał? <coughs> Podziwiam gest, ale nie. Jak tu zostaniemy, zginiemy wszyscy. Tego chcesz? Nie do końca. Co myślisz, Nadine? <kuh> Dobrze, że jesteś cała. Może byś łaskawie zabrała od niego broń? Oddaj mi to. Naprawdę mu zaufałaś? Hm? Nic ci do tego. A cóż to jest za podżeganie, Nate? Nadine jest moją wspólniczką, a ja wspólników. Nie kantuję. Stań tam. Ty i twój braciszek. Od samego początku wykorzystywaliście moją hojność. Chcieliście mnie wykiwać. Najwyższy czas na nauczkę. Co ty wyprawiasz? A teraz ty oddasz mi broń. <laughs> Nadine. Drugi raz nie poproszę. teraz robisz, jest bardzo głupie, kochana. Spójrz tam. <noise> nie się! Jezus! Powiedziałam, patrz! Dobra, to jakiś jakiś pieprzone szkielety. No i co? Może nie znam tak dobrze historii jak wy, ale domyślam się, co to są za jedni. A więc oświeć nas. To je wylicz. Po się. To wspaniale. I co z tego? Każdy, kto pożąda tego skarbu, dostaje nauczkę. I co teraz? Zostawisz nas tutaj? Tak, zostawię. Mam gdzieś to, czy przeżyjecie. Nadine, czekaj! Żegnaj, Ray. Nadine! Nadine! Rzef! Otwieraj się! Cholerny drzwi, to już! Ray, ona już poszła! Chodź, pomóż mi, to wszyscy uciekniemy! Nie. Nie, to się nie uda. Jak pomożesz mi przenieść sama, to pomogę ci z Żemi. I co, i na cholereni będzie ten wasz cały pieprzony skarb. Skoro będę wiedział, że ty i twój żałosny braciszek wciąż żyjecie. Przestań. Uspokój się, szermierkę poćwiczysz sobie na zewnątrz. Nate, okay? po prostu się zamknij. Serio, ty chyba oszalałeś. Ja oszalałem? Nathan Drake ścigał się z szaleńcem i jego armią. Oto, kto pierwszy dotrze do szambalu! Jezu! Nathan Drake znalazł zaginione miasto na pustyni lub Al Tak, <laughs> to szlak. Możemy wyjść z tego razem! Nathan Drake odkrył słynne El Dorado! Drake, przestań! Nathan Drake to legenda. Wiesz, zastrzeliłem gościa Dave, daj, daj spokój Rozumiem, nie lubisz mnie za bardzo, ale... Taki jesteś wielki, Ney? Ale nie masz nic Jesteś niki Ostrzegałem Cię, żebyś się zszedł mi z drogi <laughs> Wróciłem wszystko, by znaleźć Aver i jego Nie dam się, Orzość, dwum, złodziejazko, stetryczałemu oszustowi i jakieś zapyzałeś dziennikareczę! Da Widzę, że zależy ci na tej chwili, dziennie udaściech. by do ciebie dołączenia.

ダバイコダバイコ。 あわあわ。 회수 relствен 이렇게 맹세하고 fun 해야하니. oker 다음은 5 이제 Eee. Ała, nie, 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 Ten to broą się dawaj go dawaj go dawaj, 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 dawaj. No, go. He, go. to wywalczyłem. samemu? Chcesz skarburać? Jest cały twój. Uuu, czekaj, dawaj, wyciągnę się stąd. Nie mogę. Za ciężkie. Jeszcze raz. To na nic. Na spróbuj. Kurde, posłuchaj mnie! Słuchaj! Marzyłem, żebyśmy znaleźli ten skarb razem. Hej, udało się. Udało się, braciszku, okej? Okay? Już dobrze. Musimy się Nathan, jakieś... uciekaj stąd. Nie, musi być jakieś wyjście. Idź mówię! Ja? musi być! Nie ma Idź, Nathan. Nathan tak. Muszę mieć pewność, że przeżyłeś. Nathan, to wszystko zaraz wyleci w powietrze!

Całe złoto poszło. Dawaj, dawaj, <ścoughs> dawaj, dawaj, nej. 别误导我，好吧。 co, masz wszystko? Tak, chyba tak. Opchnij wszystko, czego nie wziąłem. <laughs> Może cię jednak podrzucę. Po tym, co przeszedłem, chyba wolę samolot z barkiem i wygodnymi miękkimi fotelami. Poza tym muszę pogadać z zeleną. O tak, musisz. No i koniec z kłamstwami i obietnicami bez pokrycia. <laughs> Słowo. Dzięki, za. Czym się. I odzywaj się do mnie. Jak będziesz w mieście, stawiam piwo. Trzymam za słowo. No ale ten królik i tak mu zwiał i zostawił mnóstwo małych niespodzianek na łóżku dyrektora. Ej, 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 ej co jej opowiadasz? <grym> Historię twojej kariery magika. Nienawidzę cię. A miałeś pseudonim? Powiedz jej, Wielki Nate. <głos> <głos> no dobra, przyznaję, A? byłeś całkiem niezły Słuchaj sam, cieszę się, że miałam okazję bliżej cię poznać Uścisk dłoni? Co? Nie żartuj, siostra Opiekuj się tym głąbem, dobrze? Przecież wiesz Ja zaraz przyjdę Tak Fajna jest i niestety chyba bardzo cię kocha. Farciarz ze mnie. Oferta ciągle aktualna. Doceniam gest, ale dzięki. Słuchaj, jeżeli myślisz, że się narzucę, nie, nie, to zupełnie to nie niepotrzebnie. To. Nie, nie o to chodzi. No może trochę, ale. Myślałem, że jak znajdziemy skarpę i jego, to będę. spełniony. A zamiast tego. męczy mnie takie dziwne poczucie. Tak. A ty wiesz co? Ja też po każdym ze swoich wypadów, niestety, czułem się dokładnie, jak ty. Czasem człowiek musi wybrać, co chce zachować, a co porzucić. U mnie to jeszcze trochę potrwa. A poza tym, ty masz nieco więcej odkryć na swoim koncie, co mnie nieco gryzie. Spoko, coś ci zostawiłem. Właściciel. Okej. Okay. Jest samochód. Tak. Um, sam działo się. O tak, braciszko. Chodź tam. Nie rób nic, czego ja bym nie zrobił, tak? Szoruj stąd mało lat. <gry> Masz ognia? Co? A więc, Wiktorze, co masz w planach? Hmm? Hmm. <laughs> no, zanim dałem się w to wciągnąć, rozpracowywałem pewien mały biznesik. Biznesik? Hmm. Ryzykowny? No, można tak to powiedzieć. Poniekąd. Wiesz, tak się składa, że znam kogoś, kto niedawno wyszedł i nadaje się do takiej roboty. Uu, no, nie wiem. Można mu ufać? Poniekąd zna portugalski. Quando seu marido voltar para casa. Co to znaczy? Kiedy będzie w domu twój mąż? <głos> <głos> Częstujesz cygarem? Nie przeginaj. O, dzień dobry. Rzeczy samej dobry. Rzeczy samej. No. No dobra, mów, co jest grane? Masz jakiś większy kontrakt? O, jeszcze lepiej. Właśnie sprzedaję Jameson Marine. Naprawdę? Tak. Wow, to. No to chyba muszę ci złożyć gratulacje, co? E, jeszcze nie, ale przeczuwam, że wszystko się uda. Kupiec się targuje, ale myślę, że doszliśmy do. wzajemnie korzystnych ustaleń. To, to świetnie. A czy ty zostaniesz? Nie, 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 nie. Myślę, że powinienem po prostu odpocząć, posiedzieć z rodziną i jak najczęściej chodzić na ryby. I dobrze. A powiesz, kim jest ten szczęśliwy nabywca? O tak, to ty. Co? Nie, no poważnie. No, tak, poważnie. Czej, Jameson. Czekaj! Ej, czekaj, czekaj! Hej! No jak tam, panowie? Co ty tutaj robisz? Chciałam się, no wiesz, jeszcze tu rozejrzeć. Już mu dałem klucze. Okej, okay, to jest... Super. To jest na serio? Nate, ujmę to tak. To jest bardzo mądra inwestycja. Nie popsuj tego. Zdrońmy się. Jasne. Hej. Hej. Ty. Ty kupujesz Jameson Marine? My kupujemy Jameson Marine. A. Okej. Okay. Ale jak? Po co? Wiesz, doszły mnie słucha o zleceniu wydobywczym w Malezji. Pomyślałam, że to o, coś nie, dla nas. Nie. Skarbie, posłuchaj. Omal nie straciliśmy życia w Libertali. Pamiętasz? No. Chcesz wziąć nielegalną fuchę? wiesz, jak to może się skończyć? Kto mówi, że nielegalną? Spójrz. Przyszło dzisiaj rano. To autentyk? Tak. Uruchomiłam stare kontakty. Załatwili wszystkie pozwolenia w Malezji. Zero stresu, nikomu nawet nie dałam w łapę. To świetnie, bo nie wiem, czy byłoby nas stać na taką operację. Masz. Wystaw dłoń. Co? Wystaw dłoń. No dawaj. Jasny gwin. Skąd ty to masz? Wyciągnęłam z kieszeni. <noise> Mam ich tam jeszcze więcej. Więcej? Sam. Spryciula z niego. Tak. Oczywiście sporo trzeba będzie zainwestować w biznes. No i kupić sprzęt filmowy. Sprzęt filmowy? Tak. Skoro będziemy wyciągać ten ładunek z wody, możemy wynająć małą ekipę. Sfilmują to, a ja wznowię stary program. A gdzie się podziało nasze... Spokojne, stateczne życie. Nasze próby prowadzenia statecznego życia spełzły na niczym. Nate, kiedy byłam na tej wyspie, byłam spragniona przygody. Spragniona nas. Wreszcie możemy robić to, co kochamy. Ale od dzisiaj będziemy działać w 100% legalnie, rozumiesz? I teraz to ja będę strzelać. Z mojej wypasionej kamery. Wow. Wszystko zaplanowałaś, prawda? Mniej więcej. Ale wystarczy, że powiesz słowo, a ja wszystko odwołam. Co? Nie, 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 nie. Nie chcę być gościem, który pozbawił Jamesona emerytury. To byłoby straszne. Właśnie. Nie będzie łatwo. Na no co ty nie powiesz? To... Jak będzie na tanie, Drake'u? Jasne, czemu nie? Tylko żadnej roboty papierkowej dla mnie. Ja się tym nie zajmę. Będę bardzo zajęta filmowaniem. A ja będę bardzo zajęty nurkowaniem. Okej. Okay. Dobra, będziemy się zmieniać. Tak. Albo. Zagramy o to. Poważnie? Nie, naprawdę ćwiczyłem. Wyrobiłem się. Nie. Mam teraz lepszą koordynację Nie, Mogłabym... Serio. <laughs> Nie chcę cię znowu pogrążać, Nate. Boisz się zagrać? Jest dokładnie tak. Od jednego do 10 powiedz, jak bardzo się boisz? Coś koło trzech? No jasne, od razu podnieś do 11. Lepiej o. uważaj, bo cię dopadnę. Ach tak? Tak. O Boże, to jest... Okej. Okay. Dobra, stoi. Oh, Jezus, jeszcze raz? Jezu, ja dawno na krzyżakach nie grałem. Dajemy. Oj, nie złapałem.

No i mamy epilog, ale jego zrobimy sobie już w następnym odcinku, bo nie, nie wiem ile on trwa, a już mamy i tak prawie pół godziny nagrania, także zapraszam Was serdecznie na ostatni odcinek. No a póki co to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.